W sobotę około północy w budynku mieszkalnym w Raciborowicach wybuchł pożar.
Zostały zadysponowane natychmiast 6 jednostek, 6 zastępów straży pożarnych. Następnie zostały jeszcze dwa dociągnięte. W trakcie działań po przyjeździe pierwszej jednostki miejscowej OSP Raciborowice okazało się, że cały dach jest w ogniu. W tym czasie dojeżdżały następne jednostki OSP, podjęło czynności gaśnicze.
Część mieszkańców zdążyła uciec z płonącego budynku.
Po przeprowadzeniu rozpoznania okazało się, że być może znajduje się jakaś osoba w środku, więc natychmiast wprowadzono siły i środki do środka, do budynku i ratownicy na poddaszu znaleźli jedną osobę nieprzytomną. Została natychmiast ewakuowana na zewnątrz, podjęto czynności ratownicze i w momencie przyjechania pogotowia została ona przekazana pogotowiu.
Niestety reanimacja nie przyniosła skutku i 61-letni mężczyzna zmarł.
Na miejscu wykonali czynności policjanci pod nadzorem Prokuratury Rejonowej w Bolesławcu. Co było przyczyną zgonu, wyjaśni sekcja zwłok.
Pozostali mieszkańcy nie mogą wrócić do domu, ponieważ w wyniku pożaru naruszona została konstrukcja budynku i grozi on zawaleniem. Ze względu na bezpieczeństwo prokuratura wydała zakaz wchodzenia do budynku.